Grunt na medal to konkurs zorganizowany przez Polską Agencję Inwestycji i Handlu we współpracy z urzędami marszałkowskimi oraz regionalnymi ośrodkami obsługi inwestorów i eksporterów. Wójt Adam Topolski oraz radny Bogdan Dublewski, przewodniczący Komisji Budżetu, Gospodarki, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, odebrali nagrodę w dziewiątej edycji konkursu Grunt na medal. Statuetkę laureatom wręczył minister Grzegorz Piechowiak.
Grunt na medal jest to sukces gminy, ale jest to efekt nie ostatnich miesięcy, ale kilku lat pracy zarówno planistycznej, jak i inwestycyjnej. Planistycznej w tym znaczeniu, że dla tego gruntu, jak i jego okolic przygotowaliśmy różne wersje użytkowania, przemysł, usługi w bardzo różnych wersjach, zawsze jednak w kontakcie z obecnym właścicielem, w tej chwili Łódzką Specjalną Strefą Ekonomiczną. Natomiast samym pierwszym krokiem, który w ogóle umożliwił powstanie tego gruntu czy innych i osiągnięcie tego medalu, czyli krokiem na medal, to było zbudowanie ulicy Giełdowej. Puszczenie być może kontrowersyjnej wtedy idei drogi asfaltowej, pięknej drogi w tak zwane pola. Efekt jest taki, że nie tylko mamy fabrykę pierwszą, Milę, Nippon, ale właśnie ten grunt na medal to jest tylko dlatego był możliwy, mimo że jest położony przy Towarowej, że gdzieś kiedyś powstała idea właśnie w kadencji wójta Adama Topolskiego utworzenia komunikacji między ulicą Szkolną i północną granicą gminy Ksawerów. I stąd mamy teraz ten medal, z uwagi na owe medalowe osiągnięcie budowy tej drogi ulicy Giełdowej. W chwili obecnej ulica Towarowa i ulica Hurtowa, oczywiście Towarowa po dokończeniu inwestycji, już będą służyły całości obsługi tej części przemysłowo-usługowej, czyli na północ od ulicy Szkolnej. W tej chwili Łódzka Specjalna Strefa zbywa, jest w trakcie transakcji, część już sprzedała gruntów, ma jeszcze do dyspozycji chociażby właśnie te 30 hektarów. Gmina spodziewa się przede wszystkim podatku od nieruchomości, ponieważ jest to główny dochód gminy z tego typu inwestycji, właśnie tych przemysłowo-usługowych, czyli wielkopowierzchniowych budynków oraz drogich budowli.
Działka o powierzchni 30 hektarów położona jest na obrzeżach gminy. Inwestorzy każdej branży, którzy chcieliby stworzyć swoją firmę na tym terenie, mają dostęp do węzłów komunikacyjnych, w tym PKP i lotniska.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do zakończenia roku 2021. Roku niezwykle trudnego, bo i epidemia, i wyzwania inwestycyjne w postaci tramwaju, ale roku, który myślę, że daje nam również satysfakcję. Jest takie powiedzenie: cudze chwalicie, swego nie znacie. Ono często może się sprawdzać w życiu, ponieważ ta praca, która się odbywa tu, w naszym urzędzie, ona nie zawsze jest przez mieszkańców widoczna. Mieszkańcy mogą widzieć czasami jakieś drobne niedociągnięcia, chociażby tak jak i pierwszy opad śniegu, gdzie no, wydaje się, że to po godzinie dwóch już powinno być wszystko uprzątnięte. Ale to nie oznacza, że taki jest zły obraz naszej gminy. Wręcz przeciwnie, uważam, że od kilku lat nasza gmina intensywnie, zdecydowanie mocno rozwija się. Przemy do przodu, aby właśnie to miejsce do życia było tutaj przyjezdne, miłe, sympatyczne. Chciałem się pochwalić tutaj osiągnięciami, które otrzymaliśmy w tym roku. Mamy przyznane kilka odznaczeń, kilka wyróżnień i dobrze byłoby, żeby Państwo też podzielili tą naszą radość i zadowolenie, że właśnie z zewnątrz, przez zewnętrzne podmioty jesteśmy postrzegani pozytywnie. Ostatnio byliśmy razem z przewodniczącym Komisji Budżetu na odebraniu nagrody Grunt na medal. Była to nagroda, która była przygotowana i przyznana przez Państwową Agencję Inwestycji i Handlu oraz Urząd Marszałkowski w Łodzi. I ta nagroda dotyczyła w zasadzie gruntu, który jest najlepiej przygotowany do dalszych inwestycji. Po wybudowaniu się dwóch znaczących firm o zasięgu międzynarodowym, kolejne firmy chcą u nas zagościć na naszym terenie. Jedna z firm już zakupiła teren 5-hektarowy, druga przymierza się do nawet trochę większego terenu, więc mam nadzieję, że te wiadomości, że ta nagroda, ona pozwoli na jeszcze szybsze zagospodarowanie pozostałych terenów, a tego mamy jeszcze około 30 hektarów. To miejsce i ta nagroda powoduje, że jesteśmy umieszczeni jako gmina która będzie umieszczona w bazie Państwowej Agencji Inwestycji i Handlu i mam nadzieję, że przełoży się to na jeszcze szersze zainteresowanie. Zainteresowanie chociażby i ogólnopolskie, bo i różnego rodzaju media też zgłaszają się już, by te informacje o nas zamieścić. Na 160 ponad gmin, które zgłosiły się do tego konkursu, 16 zostało wyróżnionych. Wśród nich właśnie my, jako jedyna gmina z województwa łódzkiego, jesteśmy wyróżnieni taką oto właśnie statuetką. W Łodzi Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej zorganizowała również po raz pierwszy konkurs dla gmin województwa łódzkiego. To również zewnętrzny podmiot, który na podstawie danych Głównego Urzędu Statystycznego przyznał naszej gminie trzecie miejsce. Tam były brane czynniki, jeśli chodzi o dochód na jednego mieszkańca, wyniki konkursu świadectw ośmioklasistów, jak również i innych kilka czynników. Niewątpliwie trzecie miejsce w województwie, niewątpliwie pierwsze miejsce w powiecie. To również podmiot zewnętrzny dokonał oceny działań naszej gminy. Niezmiernie nam miło, że pierwsze miejsce w powiecie, że trzecie miejsce w województwie przyznano naszej gminie. To tylko powód do dumy, ale również oczywiście i do jeszcze bardziej wytężonej pracy. Wspomnieć należy również, że niedawno jako gmina wiejska w kategorii tej właśnie, jako gmina dobra do życia zajęliśmy pierwsze miejsce w powiecie, trzecie miejsce w województwie i 127 w skali kraju. Przypomnę, 1000 prawie 500 gmin wiejskich jest w Polsce. To też oznacza, że instytucje zewnętrzne dobrze oceniają nasze działania, dobrze oceniają naszą pracę. Te wyniki, one są osiągnięte ciężką, wytężoną pracą wielu pracowników. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim pracownikom za rzetelną, ciężką, wytrwałą pracę na rzecz naszej gminy. Chcę również też podziękować organowi uchwałodawczemu, z którym współpraca, proszę Państwa, układa nam się, myślę, bardzo dobrze i myślę, że drobne niedociągnięcia, które zdarzają się wszędzie, one nie przesłonią obrazu całej naszej gminy. Jestem przekonany, że następny rok będzie jeszcze lepszy. Dziękuję bardzo.